Jeszcze macie ważną misję. To wy będziecie rodzicami tego stada. Chodź, no chodź, szybko. Come on. Jakie wolne krowy. Chodźcie, chodźcie. Nie, pani przodem. Nie, pani pierwsza. Nie, pani pierwsza. Pani przodem. Masakra. <laughs> Może od drugiej strony. Trzeba trochę popchać. No chodź. Chodź. Nie mam tu całego dnia. O, w końcu. Będzie nagroda, obiecuję. Dobra, mamy to. No dobrze, to czas na miłość. Jest, jaka słodka. No to jeszcze naście razy trzeba to powtórzyć.